Chciałem sobie troszeczkę nietypowo tym razem, ale no. No tak przyszłem sobie tak na chwilkę, tak powiedzieć wam, że e, mam na quizach to gówno. Jeżeli, jeżeli chcecie, pff, nie umiem mówić. B, P, B, zero access stop it worket e, kill me. Wracając do rzeczy, to nie mam co robić, dlatego się zapromuję na, na ty. E, tutaj macie moją nazwę. Quiza jednego, bo biedny. Bieda, nie ma co. Ale co? Jaka bieda? Nie, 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 nie. Nie. Wracając do rzeczy, to tutaj jest, tutaj jest moja nazwa. shadowgold kropka lol X D. Tak. Jeżeli macie quiz, jesteście zalogowani na nich, to zachęcam, żeby zrobić to quiza, który to jest. F NAF jeden quiz F N U F. F N U F. No. Więc jeżeli jesteście zalogowani na quizach, używacie takie coś i, i oglądacie mnie, to moglibyście mnie zaobserwować. No. Zapraszam do mojego quiza i inne pierdoły, elo. J D.